W poprzednim odcinku Project Zomboid. Cześć, siemanko, z tej strony Rashok i witam was w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid, dzień 49. Jesteśmy dalej na wyprawie, próbujemy oczywiście zgarnąć ile się da zapasów. Nie ułatwia nam oczywiście ilość zombie, która jest w miasteczku. No ale dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się trochę jakby przeżyć. Ostatnio tą stację splądrowaliśmy, niestety nie było żadnych materiałów do nauki, jeśli chodzi o rozbrajanie, naprawę aut. Więc dzisiaj spróbujemy ruszyć bardziej w głąb terytorium tego miasta i spróbujemy znaleźć jakiś młot wyburzeniowy albo jakieś materiały, żeby stworzyć chociaż koktajl Mołotowa, żeby po prostu przedrzeć się do tego sklepu z bronią. Zobaczymy, jak to będzie. Ruszajmy, zjem i jesteśmy gotowi do drogi. Dobra, zjem sobie ogólnie chipsy. Wydaje mi się, że mam sporo tych chipsów. Możemy sobie po tego zjeść te chipsy. A resztę pochowamy do auta. Zostawię może tylko kilka tych chipsów. Zresztą pewnie w tych domkach, jak się przybijemy, pewnie znajdziemy coś lepszego. Więc nie wiem, czy jest sens tam to brać sobą. Nie, pochowam to wszystko do auta. Dobra, możemy ogólnie jechać. Jeszcze wiecie, co zrobię? Wymontuję oczywiście żarówki w aucie, żeby, bo dzisiaj jest kolejny dzień, więc żeby nasza postać się uczyła, jakby nie było mechaniki dalej. Więc wymontujmy sobie jeszcze przed wyjazdem. Jezu, to auto jest w fatalnym stanie. Silnik ma 5%, moi mili, czyli ten silnik już tak naprawdę, on już, to auto by nie powinno jeździć w ogóle nawet. Piąty poziom trzeba mieć w ogóle, żeby naprawić i części silnikowe. Części silnikowe nie są problemem, ponieważ możecie później jakby wymontować z innych aut. Ale na początku jest ciężko. Dobra, chociaż te lampy. Montujmy. No, tą też wymontujmy. Zamontuj.
I zamontuj. I jeszcze, moi mili, akumulator. Akumulator też możecie wymontować, też jest kolejny skill. I to na tyle na razie. I trochę nam powinno podskoczyć. Chowaj ten. Powinno nam trochę podskoczyć. Nie to. A naprawa pojazdów 40,5 na 75. Już jest git, ale mogłoby być lepiej. Dobra, jedźmy do miasta, o ile auto pozwoli na to. I przy drodze mamy bardzo dużo zombiaków. O właśnie. I ten zombiak, nie zobaczyłem go. I mi rozwalił silnik chyba do końca. Tak, silnik padł na amen. Nasze auto padło. Auto już nie pojedzie. Straciliśmy właśnie auto. Przez zombiaka, którego nie zobaczyłem, bo sobie leżą na ziemi. Ty masz siekierę na plecach! To jest znak, moi mili. To jest znak. Świat dał nam szansę jeszcze. Ale ładnie już. Bardzo dobre obrażenia wchodzą. Przez tego zombiaka chyba. Albo któregoś innego straciłem właśnie auto. Siekierkę miała na plecach. Ona. Co wy gadacie? Czekajcie, to ta była? Czy to było tu bliżej? Bo ja już nie wiem, czekajcie, gdzie ona leży. O, jest! Oj, oj, oj. Załóż na plecy. Na razie schowamy tutaj. I ona jest w genialnym stanie. To jest to. Minus jest taki, że auto już faktycznie nie pojedzie dalej. Jesteśmy bez auta. Musimy jakieś auto znaleźć. Bo inaczej nie wrócimy do domu zbytnio. Tak, silnik jest rozwalony. Ten silnik już jest... Nic z nim nie zrobimy. Ogólnie musimy jedną rzecz zrobić. Odpiąć naczepkę. Bo auto już nie pojedzie. Ja coś mam w bagażniku tutaj. Kurde, ja mam agregaty i tak dalej. No na razie to musi być. Ogólnie jak nie znajdziemy auto, to nie wrócimy do domu. Więc idziemy z buta. Dobra, jesteśmy na naszej ukochanej stacji, gdzie ostatnio było no, grubo. Wybijmy te zombiaki. Próbujmy przedrzeć się tam na górę. Może się uda. Trzeba uważać na ten, żeby zombiak nie wyskoczył jakiś. Mamy kolejne zombiaki. A on już mnie widzi, więc już nie ma sensu nawet ignorować go.
Szkoda, że maczetka zaraz się skończy. Dobrze, że siekierkę mamy. Faktycznie, dobrze ta siekierka poleciała, że znaleźliśmy z tego zombiaka. Z tego warto zombiaki zabijać. Dobra, moi mili, dzisiejszy plan jest prosty. Musimy spróbować przedrzeć się tu, do tych domków. Jest nadzieja, że tam coś znajdziemy. Jak nie, to po prostu kilka dni tu zostajemy. Boję się tylko, że w domku po prostu naszej bazie zaraz paliwo się skończy. W agregacie. No ale to trudno. I tak nie mamy żadnego żarcia, które się psuje zbytnio w domu, więc... Nie chcę przez ten las iść, ale chyba nie mam wyboru. Musimy tamten jakiś... Będziemy musieli wybić te zombiaki. Ty, zombiaku, coś miałeś? Nic ciekawego nie mieli. No i czeka nas ta większa grupa. Nie! Nie trafiłem. Dobra, jeszcze trochę zombiaków zostało. Nawet bym powiedział, że więcej niż trochę. Oj, oj, oj. Trochę ich jest. Ty masz plecak ogólnie. Tyłują kolejne. Wątpię, że coś tu znajdziemy, ale no i tak warto tutaj pójść sprawdzić mniej więcej, nie? No właśnie, to okno. Starajmy się koło lasku nie trzymać. Bo jak one zaczną z drzew nam wychodzić, my ich nie zobaczymy. Dobrze, łom wzięliśmy w ostatnim odcinku, w ostatnim dniu. Bo będziemy mieć kolejną broń. Oczywiście obuchy nie mamy jakoś tam rozwinięte. Nasza postać nie potrafi się posługiwać obuchami zbytnio. No ale wiecie, o co chodzi, zawsze jakaś tam dodatkowa broń będzie.
Szkoda, że maczeta zaraz się skończy, ze względu na to, że obrażenia są bardzo duże przy maczecie. Drzwi główne są zamknięte. Dobra, musimy wybić, bo za dużo ich tu jest. To jest policjant tam. On ma pałkę. Skradanie, kolejny poziom nasza postać się nauczyła. Nice. Bardzo dobrze. Oprócz zombiaków oczywiście. Okej. Właściciel chyba jest martwy. Ogólnie tu są rozwalone drzwi, więc trzeba bardzo uważać. Minus jest taki, że zombiaki zaczęły faktycznie dostawać się do tych pomieszczeń. To skutkuje tym, że no domy są niebezpieczne teraz już typowo. Słyszę zombiaka. Instrukcja agregatu. Nie no. Agregat potrafi obsługiwać, ale samochodu nie potrafi naprawiać. W szufladzie nic nie ma, spodnie są tylko. Tu zabarykadowane w ogóle jest, moi mili. Są deski. Czy ten chłop tutaj próbował coś robić, zanim zginął? Oczywiście wody pewnie nie ma. Zombiak sobie je. Dobra, przeszukajmy to miejsce i idźmy po prostu dalej, no bo co, więc nic nie zrobimy. Kukurydza wszystko zgnite oczywiście. Chipsy mamy jakieś. I krakersy. Cukier. Nie bierzemy, bo za ciężki jest. Dobra, czyli w tym domku nic nie mamy. Jeszcze tutaj możemy sprawdzić, czy coś jest. Nie słyszę nic, żeby było po drugiej stronie, więc chyba nic nie ma. Kamizelka jest. Czy to był w ogóle dom policjanta? Nasza kamizelka w jakim stopniu jest jeszcze? Już ma dziury. Czyli podmieniamy. Oczywiście powinienem tamtą wziąć i po prostu zszyć tą dziurę, ale chodzi o to, że za ciężkie to jest. To kilogram waży, więc wolę po prostu ubrać już świeżą. U sąsiada jest bardzo dużo zombiaków. No trudno, no. Zapraszam do tańca.
Dobra, wszystkie? Chyba wszystkie. Może tu będzie coś ciekawszego. Ogólnie grillem jest. Tylko że my kuchenkę mamy, więc nie potrzebujemy. Gorzej by było, gdybyśmy prąd stracili. Ale z prądem na jakiś czas nie będzie totalnie problemu, a te grille w sumie przez dłuższy czas i tak będą. Sprawdźmy domek, czy coś tu jest. Na pewno coś tu się działo niedobrego. On się musiał zabić, ze względu na to, że... Mnie niedawno, patrzcie na jego ciało, nie jest takie stare nawet. Coś tu się niedobrego stało. Tak, pistolet. Że oni się pozabijali. Mówię, że oni się pozabijali. Weźmy tą M9. Muszę zobaczyć tylko, czy ja mam w elektryce mnożnik. Nie mam. Więc naprawianie ogólnie, znaczy rozkładanie jest trochę bez sensu teraz. Odnie telewizorów, bo tracimy na tym. Stolarstwo akurat byśmy zyskali. Tylko nie chcę tutaj zbytnio młotkiem się bawić, ze względu na to, że jak zacznę młotkiem się bawić, to ta horda tam z góry przyjdzie tutaj, więc sami wiecie, o co chodzi. Młotek jest dość głośny. No nic dziwnego. Puszka fasoli i tak dalej, to wszystko bierzemy. To również weźmiemy. Życe. Miejsca mamy jeszcze, przecieru nie bierzemy, mleko zgniłe. A musimy coś zjeść. Musimy coś zjeść i zjedzmy sobie po prostu chipsy. I się napijmy zaraz jeszcze. O Jezu! Ile tu zombiaków jest! Tego się nie spodziewałem, że aż tylu jest. O, here we go again. Siekierą nie wiem, czy dałbym radę. Jezu, nie za dużo was by było? Znaczy, gorsze grupy się zdarzały, oczywiście. Dobrze, nasza postać ma chociaż ten piąty poziom już bity. I tą maczetą faktycznie umie się posługiwać. Na jakimś poziomie przyzwoitym. No nie powiem, szczerze, dużo tych zombiaków w tym mieście wybijemy.
Coś ma na plecach ogólnie widziałem. Tylko nie wiem co. Policjant. Panie policjancie, czy coś miałeś fajnego? Oczywiście, że nie miałeś. Coś ona miała tutaj. Widelec. To może nic ciekawego jednak nie było. Jak jest z maczetą? No jest słabo. O, zapalniczkę bierzemy. Ja sobie wychodzę na spokojnie, a tutaj jest stado zombie. Nie, nie? Okej. Dobra, idziemy dalej. Szczerze, ten obszar zaraz będzie bezpieczny. Tak naprawdę, ale żadnych aut nie ma, zauważcie. Żadnych. Kurne, kolejne zombiaki tam są. On tu coś ma jeszcze. Nóż kuchenny to nie. A ten ma pompę na plecach. Ten ma pompkę. Ale pustą. Bez naboi w środku. Co to jest? To jest kościół jakiś. A tu zombiaki są. I tu źle, i tu źle. Ale tu mi się wydaje, że jest po prostu łatwiej. Trochę mniej ich jest. Więc jesteśmy w stanie tutaj plądrować. Jesteśmy zmęczeni ogólnie już. To jest niedobre. Ogólnie musimy tabletki wziąć. To zmęczenie trochę minie. Więc pamiętajcie, zmęczeni jesteście, bierzecie witaminę. Trochę wam da to, trochę zyskacie na tym. Zawsze jak jest słaba sytuacja, jak ta na przykład, no to jesteście w stanie trochę więcej powalczyć. I właśnie mi siekiera, czy ta się zniszczyła. Żegnaj maczetko, dobrze służyłaś. Więcej już nie naprawię niestety. Szybko, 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 szybko. Powrót do siekierki. Powrót do siekierki. Musimy znaleźć jakieś miejsce na nocleg, bo jest źle ogólnie już z naszym stanem ze zmęczeniem. To jest zabarykadowane, ale tutaj nie będziemy chcieli zostać chyba.
Cicho, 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 zombiaczku. Chodź, kolego. Czy ty masz klucze może do domku? Nie masz. Wart. Tu krwi trochę jest, widzę, jest na ścianie też. To mi się nie podoba, więc albo tu zombiak jest. Oho. No tutaj nie chcemy zostać chyba. Na noc. Aiming, reloading 7-8. Obecny, który mamy przeładowanie? Celowanie 3-3. Tak średnio potrzebujemy te poziomy. Póki do nich dojdziemy, to jeszcze minie sporo lat. No lat to przesadziłem, ale miesięcy. Taśma naprawcza, super. Żarówki bierzemy póki mamy, ile popadnie. Żarówki się przydadzą na rozbudowę później również. Komiks to nie. I nic więcej w tym domku nie ma, czyli kolejny domek splądrowany i nic ciekawego w nim nie było. Ruszamy dalej. Tylko albo zostaniemy w tym domku, ale chyba ruszymy dalej jednak. Kurczę, ile tutaj leży zombiaków pod ścianą. Oj, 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 dużo, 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 za dużo. Dużo jest zombiaków. <laughs> Oj, oj, nie za śmiechu mi w sumie jest, ale no sporo ich. Nawet gang motocyklowy jest. Wszyscy. Witaminy, dawaj. Szansa jest na to, że to auto jest w dobrym stanie nawet. Błagam, żeby to chodliwe auto było. Musimy wrócić jakoś. Z buta mamy kawał drogi. Maska zniszczona, silnik... Dobra, nie jest źle. Znaczy jest tragicznie, ale pojedzie. Oczywiście kluczy pewnie nie ma w środku. Taśma jest.
Elektryki jedynki potrzebujemy, dobra. Musimy elektrykę dobić jeszcze. I w sumie moglibyśmy spróbować odpalić to auto. Tylko tu pewnie nie ma paliwa, ale paliwa to byśmy skombinowali spokojnie. Paliwo mamy dwa kanistry jeszcze w naczepie, w starym wozie. A bo to są puste. Ale to ze swojego byśmy mogli ściągnąć. Więc o to się nie boję. Ten zombiak muszę szybko, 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 szybko. O, nie tu patrzę. Nie ma benzyny, dobra. Nie ma benzyny w tym aucie. Dobra, spróbujmy wejść do tego domku, zobaczyć, co się dzieje. No nic dobrego na pewno. Puszka owoców bierz, jedzonko się przyda. Tym bardziej tego jedzonka już coraz mniej jest. Suszona wołowinka bierz. Coś jeszcze tu mamy? Nic więcej. W śmieciach coś jeszcze jest? Nic. Butelka w bourbonie. Zombiak przyszedł i to nie jeden. Klucz. Klucz weźmiemy. Zbieramy te klucze. O to chodzi, że to może być do mieszkania po prostu jakiś klucz. Wycofujemy się. Zbyt zmęczeni jesteśmy na walkę. Się zastanawiam, gdzie się wycofać teraz. Nic, będziemy musieli chyba wrócić do tego. Będziemy musieli wrócić do tego resortu tam. Ale to z buta będziemy musieli biec. Bo tu wszędzie są zombiaki. Tutaj nigdzie nie przedrzemy się. Czy mamy coś blisko, żeby zostać tutaj na postój? Nie. Musimy się udać do miejsca, gdzie byliśmy. Innego wyboru nie ma. Ona na plecach coś ma. Łom jest. A te co masz? Kołek masz. A kołka to się nie spodziewałem, że będziesz miała. Bardzo zmęczeni. Brakuje naszej tej kondycji, strasznie brakuje.
No! Dzięki, postaciu. Dzięki, że zrobiłaś to. Nice. Jak z siekierką jest? Jest połowa. Dobra, miejmy nadzieję, że tu nic nie ma. To jest najgorsza trasa, którą idę teraz. To jest tak niebezpieczna, bo jeśli tu jest jakiś zombiak, to on z lasu wyskoczy nam. Jeszcze strzał. Najgorzej, jeszcze strzał był. O nie. Przyciągnie kolejne zombiaki do miasta. Jest zombiak jakiś. Okej. I kolejny. Dobra, dobra, do resortu. One nas nie dogonią. Shit, nie wiem gdzie idę. Dobrze idę. Dobrze idę. Tutaj musimy biec. W sumie idźmy, żeby się nie zmęczyć. Kurde, dwa zombiaki. Dobra, jesteśmy, udało nam się. Jezu, to jest nie tak niebezpieczna trasa. Ze względu na to, że te zombiaki... Dobra, poczekajcie, bo tu zombiaki mogą być też. Nie było cały dzień. I są zombiaki, patrzcie. Jakiś przybieg tutaj. No chyba sobie żartujesz. Co jest? Udało się, w końcu zginął. <laughs> Nóż myśliwski też już się łamie. Ale z buta było w sumie jeszcze gorzej. Dobra, napijmy się przed snem. Nasza postać jest totalnie zmęczona. Pij. Idźmy wyczyścić nasze spanko. Ogólnie to jest karton, tylko karton nie sprawdzałem, a tu nic nie ma. Sprawdźmy, czy coś tu jest. Jak nic nie ma, to po prostu się kładźmy spać. Idźmy spać. Tylko boję się, że te zombiaki mogą tu przyleźć teraz. Dobra, kładziemy się spać i dzień 49 zakończony. Jutro ruszamy dalej. Jutro pójdziemy na te lepsze terytoria, na te bardziej w głąb, jeszcze bardziej terytorium tego miasta. No i może tam coś znajdziemy, bo w tych domkach w sumie nic ciekawego nie było. A zależy mi, żebyśmy znaleźli jeszcze młot wyburzeniowy. Jak go znajdziemy, to będzie git. Więc trzymajcie się, do usłyszenia w następnym dniu. Hej!